Free Energy Home wita w kolejnym filmie. No i co, drodzy? Off-grid się skończył. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Niebo pochmurne, mgła, mróz, brak wiatru. Zmieniłem turbinkę na 48 V na razie, dopóki nie zrobię sterownika na 220. Wiatru nie ma. Panele nie dają praktycznie nic. Jakieś tam skąpe waty tylko. I trzeba było się przeprosić z zakładem energetycznym. I jak to mówią, wracaj baranie do zagrody, nie dla ciebie górskie przygody. Także off-grid jest skończony na ten moment. Jedziemy dalej z sieci. Bateria wyczerpana praktycznie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Panele dają 113 W, 111 przy takiej pogodzie. Godzina jest 8:42. Bank naładowany na 20%. Także słabiutko, słabiutko. Co do dalszych rzeczy, to będziemy jeszcze patrzeć. Niedługo będziemy robić sterownik na 220 V. Już ostatnie części dojeżdżają. No a tak poza tym, no to nawet bajka. Przy takiej pogodzie 8 rano 100 W to i tak nie jest źle jak z paneli. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? Na razie chyba tyle. Będziemy się jeszcze przyglądać, jak to będzie wyglądało, jak będzie wiało. Czy da radę pociągnąć wiatraczek. Prawdopodobnie postawimy jeszcze jeden na tamtym maszcie z tyłu.
Który został na dachu. Niech sobie tam jakieś drobne waty produkuje też. Tam jeszcze jeden zawiesimy, jak będzie chwila czasu. No a ten, tak jak mówię, na razie nic się nie dzieje. Jeśli chodzi o łopaty, co mamy do sprzedania, chwilowo trzeba czekać bardzo długo ze względu na dużą ilość zamówień. Jakby ktoś chciał zamawiać, no to co najmniej z miesiąc czasu trzeba czekać, tak minimum. Bo nie ukrywam, że rzucili się na to ludzie jak nie wiem na co, a my po prostu nie nadążamy tego robić. Także prosimy o cierpliwość i no na pewno wszystkim damy radę zrobić, tylko pomału, tak? Także wszystko będzie git. I dajcie znać w komentarzach, jak tam u was off-grid. Czy działacie jeszcze coś, czy już się skończyło? Jak to wygląda? Pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.